SIREN Head w Brawl Stars! Masakra, widzowie, to się serio dzieje! Zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, jak nie chcecie, żeby SIREN Head złapał nasze wszystkie legendy, bo wtedy będzie po nich. Każdy jeden like to 1% szans, że nasi zadymiarze uciekną. A jeszcze jak zostawicie suba z dzwoneczkiem, to dodatkowo dochodzi 1% szans, że rozwalą Siren Heada. Ale dobra, tak w ogóle to siema siema, tutaj Torii i witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mega ciekawy temat, gdyż no widzicie po tytule i miniaturce, czym się zajmujemy. Jakiś czas temu głośno było na zagranicznym YouTubie Brawl Stars o właśnie Siren Headzie. Dużo twórców wrzucało filmy, gdzie mówiło, iż takowy jest do trafienia w boksie. Oczywiście to był tylko fotomontaż, ale <laughs> niektórym udało się nawet wrabiać młodszą widownię, że to na serio. Zacznijmy od początku. Dla tych, co nie wiedzą, kim tak naprawdę jest SIREN Head. A właśnie, jak napiszecie w komentarzu, czego najbardziej się boicie w życiu, to przypnę wam serducho. Ale wracając do tematu, jest to potwór stworzony przez pewnego artystę, który na swoich pracach tak go właśnie sobie wymyślił, no i zaczął go na nich umieszczać. Społeczeństwu mega się to spodobało i praktycznie teraz już jest w każdej dziedzinie, wszędzie jest znany, czy to filmy, czy to gry komputerowe i tym podobne. Dlatego nie mogło zabraknąć też jego wersji w Brawl Stars. Ale też nie wzięło się to przypadkiem, że właśnie znalazł się w naszej gierce, gdyż pewien zadymiarz, który od dawna w Brawlu już jest, podczas swojej animacji w menu mega kształtem go przypomina. <laughs> Chodzi oczywiście o kruka. Spójrzcie, jest on mega podobny. Ma strasznie długie ręce, a to głównie cechuje właśnie Sirena. Nogi też są wydłużone. Jest chudy, może nie aż tak jak potwór, no bo tamten to jest mega patyczak, ale jakby nie patrzeć, serio trochę podobny jest. I teraz pomyślcie sobie, co by było, gdyby wleciał on do gry w Brawl Stars jako nowa postać. Jako nowy zadymiarz. Przecież to byłby totalny hit. Każdy mega by się jarał i Brawl Stars mega zyskałoby na popularności. Oczywiście musieliby wykupić też do niego prawa autorskie, jakąś licencję, co pewnie do najtańszych rzeczy nie należy. Ale co to dla takiej firmy, jaką jest Supercell, bez problemu mogliby sobie na to pozwolić. A hype wtedy byłby mega duży. Ogólnie wyobraźcie sobie, gracie w Brawla i dajmy na to o pierwszej w nocy. Jest już wszędzie ciemno, rodzinka śpi, otwieracie se taką jakiegoś boksika, którego zdobyliście, a w nim nagle trafiacie SIREN Heada. I jest animacja trafienia nowej postaci i ten oto jego kształt i cień. Wow, to by musiało być trochę przerażające. Sam właśnie jego kształt jest już straszny, a co dopiero wygląd. Ale z drugiej strony pewnie każdy mega chciałby go mieć. Swoją drogą jestem ciekaw, jak wy, a bardziej jaką wy byście dali mu rzadkość w grze. Moim zdaniem idealnie nadałby się jako legenda, tak mi jakoś to najbardziej pasuje. A jak nie legenda, to ewentualnie mityk. Tutaj macie taką trochę przeróbkę, jest to jakaś bajka i dziewczynka trzyma tablet. Tam pewnie na tym tablecie normalnie była jakaś inna gierka czy coś, czy jakiś film, ale ktoś umieścił tam Screen właśnie z trafienia Siren Heada i to on właśnie zrobił tak w idealny sposób, że wygląda, jakby było realistyczne. Mam tu wam jeszcze do pokazania skina do 8-bitowca, który właśnie miał przedstawiać tutaj Siren Heada. Może nie są najlepiej wykonany, ale trochę nawiązanie ma. Po pierwsze jest brązowy, to są takie jego właśnie kolorki. Ma taką antenkę na czubku głowy, twarzy, która no jest bardzo, jakby to powiedzieć, charakterystyczna też dla naszego zadymiarza. W ręce trzyma tą taką specjalną trąbkę od Siren Heada. Moim zdaniem bardzo dobre nawiązanie do niego ma i jeśli ktoś mniej więcej kojarzy Siren Heada, no to wie, że ten skin jest w jego stylu. Dlatego spoczko, oczywiście tak jak mówiłem, wykonanie nie jest najlepsze, gdyby je trochę poprawić, to skinek mógłby być naprawdę spoko. Ale brązowego skina jednego już właśnie do tego 8-bitowca mamy, takiego drewnianego, więc no myślę, że ten byłby niepotrzebny. No chyba że w jakichś innych kolorkach. Dziwnym przypadkiem, jak nagrywam odcinek o Siren Headzie, to nagle rozpadało mi się na dworze. Ale dobra, mniejsza o to. <laughs> To może jest tylko przypadek. Chciałem teraz wam jeszcze pokazać kilka ciekawych rzeczy. Między innymi zrobimy coś takiego, że w sklepie wpiszemy kod twórcy Siren Head i zobaczymy, czy coś takiego będzie. Co więcej, wpiszemy sobie na czacie klubowym Siren Head i zobaczymy, czy po prostu wykropkuje nam tą nazwę, bo wiecie, że często jakieś nazwy są niedozwolone do pisania na czacie. Jestem ciekawy, czy jak wpiszemy właśnie jego, no to czy nam to wyskoczy. I jeszcze co więcej, wbijemy sobie w klany i poszukamy takich klanów Siren Heada, czy będą one jakieś ciekawe, tajemnicze. Więc dobra, przechodzimy do pierwszej rzeczy i zacznijmy może od sklepu. Uwaga, uwaga widzowie. Zacznijmy tutaj od kodu twórcy. No myślę, że jest mała szansa, żeby coś takiego było, albo żeby wyskoczyło coś innego, ale postaramy się. Wpiszę to razem, bo chyba kody zazwyczaj są tylko razem, wątpię, żeby było ze spacją. Uwaga, wpisujemy, wpisz. No nie, niepoprawny kod twórcy. Jednak na coś takiego nie ma co liczyć, a zobaczymy, co by było jeszcze, jakbym zrobił spację. Poczekajcie. Uwaga, spacja zrobiona, wątpię, żeby to coś dało, raczej nie ma szans, no tak jak myślałem. No to raczej było do przewidzenia, że nic takiego nie będzie. Ale teraz przejdźmy sobie do klanów. To myślę, że będzie mega ciekawe, w sensie jeszcze nie do mojego klanu. W moim klanie na czacie wpiszemy sobie później, to też będzie w ogóle kozak, <laughs> bo jestem ciekawy, czy to wykropkuje, czy nie. Teraz po prostu poszukajmy sobie takich klanów Siren Head. Wow. Dobra, wpisane ze spacją, klikam szukaj, jest takich klanów dużo. Mogliśmy się z tego spodziewać. Ta nazwa jest mega popularna, więc kurde no, to było raczej do przewidzenia, że te klany będą. Ale z tego co widzę, to nie ma tutaj praktycznie jakiegoś takiego żadnego większego klanu, który miałby jakoś więcej członków. Są takie same maksymalnie chyba tutaj, o właśnie, 18 na 100, to jest chyba taki największy. Dobra, no to jego sobie tutaj może przejrzymy, może tutaj coś ciekawego znajdziemy. Jeśli nie wejdziecie do klubu Siren Head, to do was przyjdzie. <laughs> Co? Ja nie mogę, jaki kurde, no ja tu nie wejdę i teraz on do mnie przyjdzie. Jaki scam, <laughs> ale to jest polski klan w ogóle. Nie no, śmiesznie to sobie ktoś wymyślił. I patrzcie, jest tu Siren Head w tym klanie. Co jest grane, to jest konto Siren Heada. Ej, znalazłem konto Siren Heada w Brawl Stars. O kurde, powiem wam grubo, naprawdę grubo.
On ma tylko jedną postać i 8 pucharków. Ktoś chyba specjalnie sobie pod ten klan stworzył to konto. Kto jest tu w ogóle dowódcą? Poczekajcie, czy tu jest dowódca? Jest! Mateuszek. Bardzo ciekawy opis, stary, naprawdę. <laughs> Powiem ci, że nieźle. Oczywiście Tomara nie mogło zabraknąć w tym klanie. Wszędzie, gdzie jest coś takiego dziwnego, to oczywiście musi być Tomar, co nie? To jest normalne. Dobra, ja bym sobie jeszcze tutaj coś ciekawego chciał znaleźć. Taką jedną ciekawą rzecz spośród tych klanów. Taki może jeszcze jeden większy klanik tu będzie. 6, o, 6 na 100 są dwa takie klany. Jest kolejny Siren Head, patrzcie, trochę jest tych Siren Headów, to już nie jest polski klan. I ten Siren Head już trochę więcej ma tutaj tych postaci, ale też takie konto dosyć zwykłe. Ej, czy w każdym z tych klanów jest jakiś gość o niku Siren Head? Tak, tu też, patrzcie. Tu już jest na pierwszym miejscu Siren Headzik. No spoko, co nie wejdziemy w jakiś klan o nazwie Siren Head, to mamy tam Siren Heada. Jeszcze mnie ciekawiło, czy jak wpiszę sobie razem tą nazwę, widzowie, czy jak po prostu, wiecie, wpiszemy bez spacji, to czy może tutaj będzie jakiś mocniejszy klanik o nazwie Siren Head. Uwaga, lecimy od góry, poczekajcie. Jest już tutaj 11 na 100, co jest dosyć dobrym wynikiem. Zjadę sobie jeszcze trochę niżej, żeby zobaczyć, czy na pewno nie ma czegoś mocniejszego. 16 jest, okej. Lecimy coraz grubiej, może coś jeszcze większego będzie. Uwaga, uwaga, no nie. 16 jest największa, więc szybko sobie sprawdźmy tą 16, widzowie, co tutaj w niej będzie wyglądało. Czekajcie, nie w to kliknąłem. Weźmy sobie tu. O, uwaga, uwaga, uwaga. To też oczywiście nie jest polski klanik, aczkolwiek czy jest tu jakiś siren? Nie ma tu sirena, w ogóle gość bez niku. <laughs> Wiecznie w takich dziwnych klanach jest coś podejrzanego, nie? Tym razem gość bez niku, ciekawie. Dobra, lecimy sobie jeszcze dalej, bo tutaj było to 11 na 100, to jest ostatni klanik, który sobie sprawdzimy. Dajcie mi go znaleźć. O, jest tutaj, dobra. Czy tu coś ciekawego będziemy mieli? Bartek, o, to jest jakiś Polak, ale reszta to już chyba nie takie Polaki. O, znaki zapytania, to też jest taki dosyć straszny nick, nie? <laughs> Tost tu jest, halo Rost, co ty robisz w klanie Siren Heada? Jest jednak Siren Head, patrzcie, jednak jest, bym go ominął. Mamy tu Siren Heada jednak, wow. No trochę te klany są takie lekko dziwne, musicie to przyznać, nie? Ciekawie to wyszło, ale okej, to jeszcze nie koniec. Teraz wchodzimy do tego, co moim zdaniem jest najciekawsze. Wchodzimy w czat i wpisujemy sobie tutaj Siren Head i zobaczymy, czy nam to wykropkuje. Siren Head wpisane, uwaga, wysyłamy, nie wykropkowało. A co będzie, jak wpiszemy bez spacji? Okej, Siren Head, okej, no nie wykropkowało nam, czyli jest to normalny wyraz i twórcy go normalnie traktują. Napiszę coś szybko na czacie, żeby nie było, że coś dziwnego tu piszę, żeby się nie domyślali, że będzie taki odcinek. Zapytałem się, czy go znają w klanie, zobaczymy, co tam później ktoś odpisze, tego już wam nie będę pokazywał. No i w sumie w tym odcinku to tyle, mordeczki, co chciałem sprawdzić. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Może będzie to nowa seria na moim kanale, jak się fajnie przyjmie, to czemu by nie. Jest jeszcze dużo takich innych upiorów i moglibyśmy je sprawdzić pod kątem Brawl Stars, opowiedzieć wam jakieś ciekawe historie i tym podobne. Więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na Instagrama Toriety, bo każdy, kto mnie zaobserwuje, to polajkuje wam jakąś fotę. A się już żegnam, widzimy się w następnych materiałach. Siemanko mordeczki, cześć!